Marko ma dwadzieścia dwa lata, pochodzi z Chorwacji, pracuje jako sprzedawca w Munich i ma niemiecki paszport. Znany jest policji z przestępstw narkotykowych i napadów. Mieszka z Kristine. Związek jest burzliwy, ale oboje prowadzą też fikcyjną firmę z ponad sto trzydzieści tysięcy euro na koncie. W czerwcu dwa tysiące piątego roku Kristine chce odejść od swojego chłopaka. Prosi swoją przyjaciółkę Bilge, Turczynkę z Fürstenfeldbruck, aby przyjechała z nią do mieszkania. Obie kobiety są studentkami kosmetologii. Marko zadaje obu dwudziestolatkom śmiertelne ciosy nożem. Po dokonaniu zbrodni Marko musi przystąpić do teoretycznego egzaminu na prawo jazdy, który zdaje bezbłędnie. Następnie jedzie do sklepu z narzędziami, kupuje worki, zaprawę murarską i łopaty. Poćwiartował ciała mieczem samurajskim. Na ratunek wzywa swojego ojca, pięćdziesiąt trzy lata. Oboje sprzątają i remontują mieszkanie. Rozbierają dwa ciała i wkładają części do dwunastu worków na śmieci, które rozrzucają wzdłuż autostrady. Potem ojciec jedzie Mercedesem do Słowenii. Sprawia, że samochód znika i wraca pociągiem. Daje Opla synowi, aby ten mógł pojechać do Chorwacji. Opla daje synowi, aby mógł pojechać do Chorwacji. Ale syn chce wracać. Albo presja związana z obławą staje się zbyt duża. Ojciec jedzie tam B M W. Jakimś cudem udaje im się odzyskać również Mercedesa. Policjanci rozpoznają samochód i aresztują obu. Oni twierdzą, że i tak chcieli się oddać w ręce policji. Ojciec zostaje ponownie wypuszczony na wolność, ponieważ utrudnianie pracy wymiaru sprawiedliwości nie jest przestępstwem w przypadku oskarżonych członków rodziny. W październiku dwa tysiące szóstego roku w Munich sądzie przysięgłych rozpoczyna się proces. W listopadzie Marko zostaje skazany za podwójne morderstwo na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Stwierdzony zostaje szczególny ciężar winy. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.